Zamknij oczy na sekundę i pomyśl, ile nocy spędziłeś bezsennie, gapiąc się w sufit z tym uciskiem w piersi, zastanawiając się, czy to, czego doświadczasz, to wszystko, na co zasługujesz. Ile razy czułeś, że coś jest nie tak, ale nie potrafiłeś do końca tego określić? Nie jesteś sam i to nie twoja głupota. Jest powód tego niepokoju. Wyobraź sobie, że w tej właśnie chwili oświetla cię delikatne światło. To nie przypadek, że jesteś tu i teraz, słysząc te słowa. Anioły nie wybierają ludzi przypadkowo. Przychodzą do tych, którzy są gotowi słuchać, a dziś mają przesłanie właśnie dla ciebie. Czy kiedykolwiek poczułeś ten dreszcz na karku, jakby ktoś próbował cię przed czymś ostrzec? Albo śniłeś o powtarzających się sytuacjach jak znak, którego nie mogłeś rozszyfrować? Może to ignorowałeś, myśląc, że to tylko twoja wyobraźnia. Ale co jeśli powiem ci, że tak nie jest? Co jeśli ten wewnętrzny głos to przeczucie, to wiadomość z wszechświata, próbująca uratować cię przed ścieżką, która nie jest twoja? Wiele kobiet spędza lata w związkach, które je duszą, które sprawiają, że wątpią we własną wartość, które wyczerpują je tak bardzo, tak bardzo, tak bardzo czekając. Przekonują same siebie, że tak po prostu jest, że miłość boli, że trzeba to znosić. Ale anioły nie chcą, żebyś tylko znosiła. Chcą, żebyś żyła. Chcą, żebyś obudziła się i dostrzegła prawdę, która jest tuż przed tobą, ale której ty ze strachu lub przyzwyczajenia nie dostrzegasz. Dzisiaj coś się zmieni. Bo to nie jest kolejny filmik. To wezwanie. Okazja, by w końcu zrozumieć to, co twoje serce wiedziało od dawna. Czy kiedykolwiek czułeś, że nadszedł czas, by zwrócić na to uwagę? Że czeka na ciebie coś większego, ale nie wiesz, od czego zacząć? Właśnie dlatego tu jesteś. Anioły nie mówią głośno, one szepczą. Pojawiają się w najdrobniejszych szczegółach. W piosence, która gra w odpowiednim momencie, w zdaniu, które przypadkiem przeczytałeś, w osobie, która pojawia się na twojej drodze, gdy najbardziej jej potrzebujesz. A jeśli ignorowałeś te znaki, wiedz, że cię nie opuszczą. Ale czas nie czeka, życie nie czeka i miłość też nie. Prawdziwa miłość, ta, na którą zasługujesz. Więc weź głęboki oddech. Otwórz serce. Bo w ciągu najbliższych kilku minut odkryjesz przesłanie, które może wszystko zmienić. To nie przesada. To nie dramat. To prawda, którą już czujesz, ale jeszcze nie miałeś odwagi, by się z nią zmierzyć.
Jeśli kiedykolwiek czułeś się zagubiony, płakałeś w samotności lub zastanawiałeś się, czy warto tak dalej żyć, to jest twoja chwila. Nie odwracaj się. Nie pozwól, by ta okazja cię ominęła. To, co słyszysz, może być dokładnie tym, czego pragnie twoja dusza. A jeśli ten film do ciebie przemawia, jeśli porusza coś głęboko w tobie, pomóż mi przekazać tę wiadomość większej liczbie kobiet. Polub, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, żeby niczego nie przegapić, bo od dziś nic już nie będzie takie samo. Czy kiedykolwiek obudziłeś się rano z niewytłumaczalną pewnością, jakby coś w tobie już wiedziało, co przyniesie dzień? Albo poczułeś ucisk w piersi, podejmując decyzję, jakby cichy, niemal niesłyszalny głos próbował cię ostrzec. Zaczekaj, to nie w tę stronę. Ten głos istnieje. I to nie tylko twoja intuicja, to sposób, w jaki anioły do ciebie mówią. Anioły nie przybywają z trąbami ani piorunami. Nie wyważają drzwi do twojego umysłu. Przybywają jako westchnienie, jako myśl, która pojawia się znikąd, jako wspomnienie, które powraca bez powodu. Mówią językiem ciszy, w tych chwilach, gdy zatrzymujesz się, bierzesz głęboki oddech i czujesz, że jest coś więcej, coś, czego jeszcze nie widziałeś. Pomyśl o ostatnich razach, kiedy czułeś się tak samo. Może to było wtedy, gdy spotkałeś kogoś i nawet bez powodu wiedziałeś, że to nie dla ciebie. Albo gdy zignorowałeś podejrzenie, tylko po to, by później odkryć, że twoje serce już znało prawdę. Anioły nie krzyczą, nie muszą. Po prostu stawiają przed tobą prawdę i czekają, aż znajdziesz odwagę, by spojrzeć jej w oczy. Wykorzystują sny, te, które powtarzają się jak film, którego nie da się zatrzymać. Sny o wodzie, o lataniu, o otwieraniu i zamykaniu drzwi. Sny, w których biegniesz, ale się nie ruszasz. Albo sny, w których nagle znajdujesz się w zupełnie nowym miejscu, jakbyś już tam był. To nie są zbiegi okoliczności, to wiadomości. Znaki, że coś musi się zmienić. Mówią też przez ludzi. Czasami obcy mówi dokładnie to, co chciałeś usłyszeć. Albo przyjaciel, nieświadomy niczego, wypowiada zdanie, które zdaje się pochodzić z głębi twojej duszy. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego tak się dzieje? To nie przypadek. Anioły posługują się bliskimi, by cię prowadzić, by przypomnieć ci o tym, co już wiesz, ale boisz się przyznać. Co więcej, manifestują się w chwilach, gdy patrzysz na zegarek i widzisz 11 11, 22 22, czy jakąkolwiek inną sekwencję liczb, która zdaje się za tobą podążać. To nie wyobraźnia.
To portale energetyczne, momenty, gdy niebo zbliża się do ziemi, by ci przypomnieć. Uważaj. Czy jesteś na dobrej drodze? Czy oszukujesz sam siebie? Ale najpotężniejszym znakiem ze wszystkich jest ten, który czujesz w swoim ciele. Uczucie trzepotania w żołądku, ciepło w piersi, łzy, które napływają bez ostrzeżenia. Twoje ciało wie. Twoja dusza wie. Anioły mówią ci, że czas przestać udawać, że wszystko jest w porządku, gdy w rzeczywistości toniesz w ciszy, wymówkach, obietnicach, które nigdy się nie spełniają. A co robisz z tymi znakami? Ile razy je ignorowałeś, myśląc, że to strach, niepewność, czy wszystko siedzi ci w głowie? Ile razy wybierałeś wiarę w to, co najłatwiejsze, zamiast stawić czoła temu, co prawdziwe? Anioły nigdy nie przestają próbować. Powracają raz po raz, ponieważ wierzą w ciebie bardziej niż ty sam w siebie. Ale nie mogą cię zmusić, żebyś zobaczył. Mogą ci tylko pokazać drogę. Pójdziesz nią, albo pozostaniesz taki sam, to twój wybór. A oto bolesna prawda. Ignorowanie tych znaków nie sprawi, że znikną. Tylko utrudni życie. Bo kiedy zamykasz oczy na prawdę, wszechświat się nie poddaje. Po prostu zwiększa głośność. A czasami wiadomość, która mogła być tylko szeptem, staje się burzą. Czy kiedykolwiek tego doświadczyłeś? Czy kiedykolwiek czułeś, jak życie przypiera cię do muru, jakby chciało powiedzieć: dość, nie możesz już udawać? I to było bolesne, to było przerażające, ale konieczne. Bo tylko wtedy, gdy przestajesz okłamywać samego siebie, wszystko zaczyna się zmieniać. Anioły nie chcą widzieć twojego cierpienia. Chcą cię widzieć wolnego. Chcą, żebyś obudził się do miłości, na którą zasługujesz, do życia, jakie mógłbyś wieść, gdybyś nie był tak przywiązany do tego, co już ci nie służy. Chcą, żebyś zrozumiał, że pragnienie czegoś więcej nie jest egoistyczne. Bycie szczęśliwym nie jest zbyt wymagające. Więc zamknij oczy ponownie, odetchnij i zapytaj siebie, jaki znak ignorowałem? Ta myśl, która nie chce ci wyjść z głowy, ten strach, który nie daje ci zasnąć, ten związek, który cię wyczerpuje zamiast wypełniać. Anioły pokazują ci drogę wyjścia. Zawsze to robią, ale to od ciebie zależy, czy zrobisz pierwszy krok.
Jeśli ta wiadomość od aniołów poruszy Twoje serce i da Ci nadzieję na prawdziwą miłość, możesz wyrazić swoją wdzięczność, klikając „Dziękuję bardzo”. To drobny gest, który wiele znaczy. Pozwala mi nadal dzielić się z Tobą światłem, wsparciem i wiadomościami od aniołów każdego dnia. Dziękuję Ci z całego serca. W życiu każdej kobiety nadchodzi taki moment, kiedy prawda staje się niepodważalna. To nie kwestia czasu ani logiki. To kwestia duszy. Możesz ją odwlekać, możesz się rozpraszać, możesz nawet przekonać samą siebie, że wszystko się ułoży. Ale prawda nie znika. Ona czeka. I dopóki udajesz, że jej nie widzisz, staje się coraz cięższa, coraz bardziej nagląca, aż pewnego dnia budzisz się i uświadamiasz sobie, że nie ma już odwrotu. Wyobraź sobie drzwi powoli się zamykające. Widzisz je. Wiesz, że zaraz się zamkną. Ale zamiast biec, stoisz w miejscu, jakbyś czekał, aż ktoś ci je otworzy. Aż rozlegnie się dźwięk zamka i zrozumiesz. Niektóre okazje nie pukają dwa razy. Anioły nie ostrzegają cię bez powodu. Kiedy stawiają znak na twojej drodze, to dlatego, że wiedzą, że jeśli nie zadziałasz, pożałujesz. Ani za miesiąc, ani za rok. Przez całe życie. Czy kiedykolwiek to czułeś? Ten ciężar w żołądku, gdy ignorujesz ostrzeżenie. Tę pustkę, która narasta za każdym razem, gdy wybierasz komfort kłamstw zamiast bólu prawdy. Anioły nie pokazują ci tych znaków, żeby cię przestraszyć. Pokazują ci je, ponieważ kochają cię wystarczająco mocno, by nie pozwolić ci się zgubić. Ale kiedy odwracasz się od tych sygnałów, mówisz do wszechświata: nie jestem gotowy. Wolę zostać tam, gdzie jestem, nawet jeśli to mnie zniszczy. A wszechświat odpowiada: nie karą, ale konsekwencjami. Bo życie nie polega na karaniu, ale na wyborach. A każdy wybór ma swoją cenę. Kiedy ignorujesz związek, który już ci nie służy, ceną jest twój spokój. Kiedy uciszasz głos, który każe ci odejść, ceną jest twoja samoocena. Kiedy odrzucasz szansę na szczęście z obawy przed zranieniem lub byciem zranionym, ceną jest twoja własna dusza. Anioły o tym wiedzą, dlatego wytrwale trwają, wysyłają sny, intuicje, spotkania, a nawet ból, jeśli to konieczne. Bo wolą widzieć cię płaczącego dziś, uwalniającego się, niż uśmiechniętego jutro, uwięzionego w życiu, które nie jest twoje. Ale jest pewna granica. Jest punkt, w którym jeśli nadal będziesz je ignorować, znaki ustaną.
Nie dlatego, że anioły się poddały, ale dlatego, że szanują twoją wolną wolę. Nie zmuszą cię do zobaczenia tego, czego nie chcesz zobaczyć. A potem, kiedy w końcu zdecydujesz się otworzyć oczy, może być już za późno. Może osoba, którą powinieneś był puścić, już poszła dalej. Może szansa, którą powinieneś był wykorzystać, już minęła. Może ta wersja ciebie, która wciąż wierzyła w miłość, szczęście, drugą szansę, już nie istnieje. To nie dramat. To życie. To duchowe prawo, które mówi, że wszystko ma swój czas. A kiedy upierasz się, żeby zostać tam, gdzie nie powinno, życie toczy się dalej bez ciebie. Anioły cię nie opuszczą, ale też nie uratują przed tobą samym. Będą cię nadal kochać, prowadzić, wysyłać ci znaki. Ale jeśli zdecydujesz się zamknąć oczy, będą cię szanować. I będziesz musiał żyć z konsekwencjami tego wyboru. Pomyśl o kobietach, które znasz. O tych, które spędziły lata w związkach, które je osłabiły, które sprawiły, że zwątpiły w swoją wartość. O tych, które kiedy w końcu zdecydowały się odejść, spojrzały wstecz i zadały sobie pytanie, dlaczego zajęło mi to tak dużo czasu? Wiedzieli. Zawsze wiedzieli. Ale strach był silniejszy. A czas, nieubłagany, nie cofnął się. Nie chcesz być jednym z nich. Nie chcesz dożyć 40, 50 i spojrzeć w lustro myśląc, co by się stało z moim życiem, gdybym miał odwagę. Anioły tego dla ciebie nie chcą. Chcą, żebyś żył. Chcą, żebyś kochał. Chcą, żebyś był kochany tak, jak na to zasługujesz. Ale żeby to zrobić, musisz przestać udawać, że nie widzisz znaków. Musisz przestać odkładać na później swoje własne szczęście, bo ból konfrontacji z prawdą dziś jest mniejszy niż ból żalu z jej powodu jutro. Samotność zerwania związku, który ci nie służy, jest mniej okrutna niż samotność pozostania w nim i zatracenia się w nim. A odwaga, by zacząć od nowa, jest lżejsza niż ciężar dźwigania życia, które nie jest twoje. Anioły czekają na ciebie, stoją z wyciągniętymi rękami, gotowe cię poprowadzić. Ale nic nie zdziałają, jeśli nie zrobisz pierwszego kroku. Jeśli raz na zawsze nie zdecydujesz, że zasługujesz na więcej, że zasługujesz na miłość, że zasługujesz na spokój, że zasługujesz na szczęście. Drzwi wciąż są otwarte.
Ale nie będą otwarte wiecznie. Co zrobisz? Czy będziesz dalej patrzeć w podłogę, udając, że nie widzisz? Czy podniesiesz głowę, weźmiesz głęboki oddech i w końcu wybierzesz siebie? Wybór należy do ciebie, a czas czeka. Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, by wsłuchać się w ciszę między słowami? W tę pustą przestrzeń, w której kryje się prawda, gdzie to, co niewypowiedziane, krzyczy głośniej niż jakakolwiek obietnica? Anioły nie muszą mówić. Po prostu oświetlają to, co już istnieje i czeka na dostrzeżenie, a dziś wskazują ci sedno tego, czego unikałeś. Prawdę o twoim związku. Nie chodzi o kłótnie ani o złe chwile. Chodzi o coś znacznie głębszego, o uczucie, które odczuwasz, gdy jesteś sam, gdy hałas świata cichnie i w końcu pozwalasz sobie czuć. To ta pustka, która nie znika, nawet gdy jesteś przytulony. To głos, który szepcze, to nie jest to, na co zasługujesz. Anioły chcą, żebyś wiedział jedno. Nie prosisz o zbyt wiele. Nie jesteś zbyt wymagający. Nie dramatyzujesz. Tracisz to, co zawsze powinno być twoje. Miłość to nie tylko towarzystwo. To nie tylko uczucie. Miłość to spokój. To poczucie bezpieczeństwa. To patrzenie komuś w oczy i świadomość, że bez względu na wszystko nie jesteś sam. A jeśli tego nie masz, to nie dlatego, że miłość jest trudna. To dlatego, że jesteś w niewłaściwym miejscu. Czy zdarzyło ci się kiedyś usprawiedliwiać rzeczy, których nie powinnaś robić? Tłumaczyć przyjaciołom, dlaczego on zachowuje się w ten sposób, dlaczego nie robi tamtego, dlaczego sprawy nie układają się tak, jak sobie wymarzyłaś? Anioły nie chcą twoich wymówek. Chcą twojej prawdy. Bo kiedy zaczynasz zmyślać powody tego, co cię nie uszczęśliwia, nie ratujesz związku. Zdradzasz samą siebie. I co więcej, anioły nie wierzą w może pewnego dnia. Wiedzą, że miłość nie jest mglistą obietnicą. Nie jest zmienię się. Jeden następnym razem będzie inaczej. Miłość jest teraz. Jest konkretna. Jest działaniem. Jeśli czekasz na przyszłość, która nigdy nie nadejdzie, to dlatego, że żyjesz iluzją, a aniołowie nie chcą, żebyś żył na okruchach. Chcą, żebyś miał pełny stół. Czy kiedykolwiek zatrzymałaś się i zastanowiłaś nad tym, czego naprawdę chcesz? Nie nad tym, co myślisz, że możesz mieć. Nie nad tym, na co myślisz, że zasługujesz, ale nad tym, czego pragnie twoje serce, gdy nikt nie patrzy.
Anioły to widzą. Widzą kobietę, którą jesteś, gdy jesteś sama, gdy nie musisz się kurczyć, by wpasować się w czyjś świat. Widzą miłość, którą jesteś w stanie dać i miłość, której sobie odmawiałaś. Chcą, żebyś zrozumiał jedno. Pragnienie szczęścia nie jest egoizmem. Chęć posiadania więcej nie jest grzechem. Nie jesteś niewdzięczny, nie godząc się na mniej. Jesteś wierny swojej duszy, bo anioły wiedzą, że godząc się na mniej, niż na to zasługujesz, nie tylko krzywdzisz siebie, blokujesz błogosławieństwa, które mogłyby do ciebie dotrzeć. Wyobraź sobie choć przez chwilę, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś przestał się zadowalać. Gdybyś spojrzał w oczy temu, co cię przeraża i powiedział: przybywa. Gdybyś mógł uwolnić się od strachu przed samotnością i zrobić miejsce dla miłości, która naprawdę cię dopełnia. Anioły pokazują ci, że to możliwe. Ale aby to zrobić, musisz uwolnić się od tego, co już ci nie służy. A oto bolesna prawda. Czasami to nie związek potrzebuje ratunku, to ty. Czasami przesłanie aniołów nie jest po to, żebyś walczył mocniej, ale żebyś się uwolnił, bo jest różnica między kochaniem kogoś, a zatraceniem siebie w imię tej miłości. A anioły nie chcą, żebyś się zatracił. Chcą, żebyś się odnalazł, więc zamknij oczy, oddychaj i zadaj sobie pytanie, czego naprawdę chcę. Nie tego, czego boję się stracić, nie tego, co myślę, że mogę mieć, ale tego, za czym woła moja dusza. Anioły już znają odpowiedź. Czekają tylko, aż znajdziesz odwagę, by ją usłyszeć. 5. Jak działać teraz? Kroki, które odmienią twoje życie miłosne. Czy kiedykolwiek czułeś ten moment, kiedy wszystko wydaje się zatrzymywać? Kiedy świat milknie i nagle wiesz dokładnie, co musisz zrobić? Aniołowie nazywają to moment prawdy. To ta sekunda, kiedy wątpliwości znikają, głos intuicji przemawia głośniej i rozumiesz, że nie ma czasu do stracenia. Ta chwila to nie magia, to zaproszenie i dzieje się teraz. Anioły nie chcą, żebyś czekał. Nie chcą, żebyś znowu to odkładał, myśląc, że wszystko się ułoży. Bo życie nie polega na czekaniu. Chodzi o wybory. A wybór, którego dokonasz dzisiaj, zadecyduje nie tylko o twojej romantycznej przyszłości, ale także o spokoju, który będziesz nosić w sobie od teraz. Pierwszy krok jest prosty, ale najtrudniejszy. Przestań okłamywać samego siebie. Nie chodzi o obwinianie kogokolwiek, ani o rozpamiętywanie przeszłości. Chodzi o spojrzenie na to, co przed tobą i przyznanie się, nawet jeśli tylko przed sobą, to mnie nie uszczęśliwia.
Anioły nie proszą cię o wszystkie odpowiedzi. Proszą tylko o szczerość, bo prawda, choćby najboleśniejsza, zawsze jest lżejsza od kłamstw, które nosimy w sobie od lat. Drugim krokiem jest usłysz głos, który uciszyłeś, ta, która mówi, gdy jesteś sam, która szepcze, gdy zamykasz oczy, która płacze, gdy pozwalasz sobie czuć. Anioły mówią przez nią. Nie dadzą ci mapy ani formuły. Dadzą ci jedną pewność. Już wiesz, co robić. Brakuje nie jasności, lecz odwagi. I tu właśnie pojawia się trzeci krok. Podejmij działania w ciągu najbliższych 3 dni, nie za tydzień, nie wtedy, gdy wszystko się uspokoi. Teraz. Bo anioły wiedzą, że jeśli nie zaczniesz działać, póki przesłanie jest jeszcze świeże w twoim sercu, życie będzie toczyć się dalej, wymówki powrócą, a ty po miesiącach znajdziesz się w tym samym miejscu, zastanawiając się, dlaczego nic się nie zmieniło. Nie musi to być nic wielkiego. Może to być szczera rozmowa. Może to być wewnętrzna decyzja, by nie akceptować już tego, co ci nie służy. Może to być symboliczny gest, jak napisanie listu, którego nigdy nie wyślesz tylko po to, by się wyzwolić. Anioły nie żądają, żebyś zmienił wszystko od razu. Proszą tylko, żebyś zaczął. I pamiętajcie, anioły nie opuszczają tych, którzy mają odwagę iść naprzód. Są z wami, nawet gdy pojawia się strach, nawet gdy wątpliwości próbują was sparaliżować. Są w małych rzeczach, w piosence, która gra w odpowiednim momencie, w osobie, która pojawia się, gdy jej najbardziej potrzebujecie, w sile, o której istnieniu nie wiedzieliście. Więc weź głęboki oddech. Poczuj ciężar, który nosisz od tak dawna. I wiedz, że od dziś nie musisz go dźwigać sam. Anioły mówią ci, jesteś silniejszy niż myślisz, a miłość, na którą zasługujesz, jest bliżej niż myślisz. Ale żeby do ciebie dotrzeć, twoje ręce muszą być wolne, a serce otwarte. Teraz stoisz przed ścieżką, którą tylko ty możesz podążać. To nie jest łatwa droga, bo aniołowie nigdy jej nie obiecali. Obiecali, że będzie warto. I tutaj, w tej właśnie chwili, masz wszystko, czego potrzebujesz, by zrobić pierwszy krok. Prawdę, która została objawiona, odwagę, która zawsze w tobie była i pewność, że nie jesteś sam. Anioły nie przemawiają do wiatru, nie wysyłają bezsensownych wiadomości. Jeśli dotarłeś tak daleko, to dlatego, że coś w tobie już wie, że to twój czas. To nie przypadek, to nie przypadek, to życie przez nie mówi ci, jesteś gotowy.
A jeśli nadal masz wątpliwości, poproś o znak. Rozejrzyj się. Zauważ liczby, słowa, ludzi, którzy pojawią się na twojej drodze w nadchodzących dniach. Anioły uwielbiają potwierdzać swoją bliskość. Uwielbiają przypominać ci, że nawet gdy wszystko wydaje się niepewne, prowadzi cię niewidzialna ręka. Jeśli chcesz, możesz poprosić je o jasny przekaz. Jeśli ta wiadomość jest naprawdę do ciebie, pokaż mi numer 100. Może to być na zegarze, na tabliczce, na stronie w książce. Kiedy to zobaczysz, wiedz, że mówią: tak, jesteśmy tutaj i jesteś na dobrej drodze. Ale pamiętaj, anioły mogą oświetlać drogę, ale to twoje kroki cię tam zaprowadzą. Mogą szeptać prawdę, ale to twój głos musi ją wypowiedzieć na głos. Mogą dać ci siłę, ale to twoja ręka musi puścić to, co już ci nie służy. A kiedy to zrobisz? Kiedy wybierzesz siebie, kiedy zdecydujesz, że zasługujesz na miłość, która nie rani, nie opustosza, nie czyni cię drobną, wydarzy się coś magicznego. Nie natychmiast, może nie w sposób, którego się spodziewasz, ale się wydarzy. Bo wszechświat sprzysięga się na korzyść tych, którzy mają odwagę żyć zgodnie z własną prawdą. Kiedyś spojrzysz wstecz i zrozumiesz, dlaczego wszystko potoczyło się tak, jak się potoczyło. Zrozumiesz, dlaczego pewne drzwi się zamknęły, dlaczego pewne osoby odeszły, dlaczego pewne łzy były konieczne. Zrozumiesz, że nic nie poszło na marne, że każdy ból przygotowywał cię na większą miłość, że każde pożegnanie przybliżało cię do nowego początku. Do tego czasu zaufaj. Zaufaj znakom. Zaufaj głosowi, który przemawia w ciszy. Zaufaj temu, co twoje serce już wie, nawet gdy umysł wciąż wątpi. Aniołowie nie pozwolili ci zajść tak daleko, żeby cię teraz porzucić. Czekają na ciebie po drugiej stronie. Strachu, wątpliwości, tego, czego myślisz, że nie możesz pokonać. Więc idź, zrób pierwszy krok. Nie w pośpiechu, ale z wiarą. Nie ze strachem, ale z pewnością, że po drugiej stronie tego wyboru czeka lżejsze życie, prawdziwsza miłość, wersja ciebie, której jeszcze nie poznałeś, ale która już istnieje. A kiedy droga wydaje się ciężka, pamiętaj, anioły nie proszą cię, żebyś był idealny. Proszą cię, żebyś był odważny, a ty już taki jesteś. Zawsze byłeś. Wystarczyło, że o tym pamiętałeś. Niech ta wiadomość będzie iskrą, która rozpali w tobie światło. Niech poprowadzi cię przez mroczne dni i przypomni ci w słoneczne, że stać cię na o wiele więcej niż sobie wyobrażałeś. Wszechświat zajmie się resztą. Musisz tylko uwierzyć i zacząć.